Kacper, to są twoje trzecie igry, ale najpierw zapytam o twoje pierwsze igry. Co zadecydowało, że postanowiłeś się na nich pojawić?
To było proste. Wędrowałem po korytarzach wydziału, jak zawsze. Typ, to, to był typowy tydzień, taki zwykły. Przechodziłem z wykładu na wykład i wtedy spotkałem Sarę. I Sara mówi tak: zostań asystentem. A ja powiedziałem: okej, zostanę asystentem, przekonała mnie. I wtedy zaczęła się moja przygoda z igrami. Nie pożałowałem zostania asystentem. Dzielnie uczestniczyłem w igrach, w przygotowaniach przez cały tydzień. Zwolniłem się ze wszystkich zajęć, jakie się dało. Wypełniłem mój grafik możliwie najbardziej jak się dało. Także po prostu z po prostu jednej roboty leciałem do drugiej. Nie było czasu, ale to były takie konkretne igry. Wtedy dopiero też zrozumiałem, co to jest wolontariat.
Mhm.
Bo nigdy nie myślałem, że to jest tak. Jak zawsze się zastanawiam, jak to jest, że człowiek może pracować za darmo, ale nie. Jak człowiek ma postawiony cel i wie, że dąży do tego celu, to jest w stanie nawet pracować lepiej niż za pieniądze. To było to.
Jakie jest twoje najlepsze pierwsze, jakie jest twoje najlepsze wspomnienie związane z twoimi pierwszymi igrami w dwa tysiące szesnastym roku?
Najlepsze wspomnienie z pierwszymi igrami? Hmm. Mi się wydaje, że to był ten moment, yy, gdy... Yy, to były dwa takie momenty. Pierwszy to był moment taki, gdy siedziałem przede wszystkim na punkcie informacyjnym wraz z Kajtkiem yy, i tam wtedy leciał za, na, za naszymi plecami Enej, a myśmy tam pilnowali porządku, że tak powiem, yy, informowaliśmy ludzi o to, co było konieczne. Ja przy okazji latałem cały czas do konferencjerów yy, z tym, co się zgubiło. Mm, I to był już ten moment, gdzie te igry się powoli kończyły. Gdzie wiedziałem, że już za parę godzin zacznie się to sprzątanie i widziałem, miałem piękny wgląd na tą po prostu ogromną liczbę ludzi, którzy się świetnie bawią, gdzie no to, że tak powiem, to były nasze starania, że oni się mogli tak świetnie bawić. To była nasza zasługa. Nigdy czegoś takiego nie odczułem w życiu. A drugi moment był wtedy, jak po prostu było już, to był ten, to już była sobota nad ranem i już był ten oficjalny werdykt. Jest posprzątane, można iść spać. I to było drugie to cudowne uczucie, że po prostu to już jest zakończone. Zrobiliśmy to, udało się i teraz po prostu możemy już świętować. To, to na czym sobie...
Ująłeś tutaj słowo sprzątanie. Jak byś to mógł tak lepiej określić, żeby inni byli w stanie zrozumieć, o co chodzi z tym sprzątaniem, szczególnie podczas zeszłorocznych igrów i tych dwa lata temu.
Jeśli chodzi o dwa lata temu, to była... Nie wiem, dwa lata temu i rok temu to była ta sama sprawa. Czyli yy, po prostu posprzątanie całej łąki igrowej i ulic przyległych do tam akademickiej, zaraz tej ulicy koło też yy, Budo. Wiadomo. Yy, tam była masa butelek, bo część ludzi, wiadomo, nie bawi się na koncertach, tylko wolą sobie iść popić.
No tak czy inaczej trzeba było konkretną y, liczbę osób zorganizować z workami, żeby przeszli to pozbierali. Potem rzucaliśmy wszystko do busa, woziliśmy do kontenerów.
Mhm.
A oprócz tego wiadomo, ten bramki, y, te wszystkie płoty, to, to trzeba było pozbierać, ale to, to sprzątanie zawsze idzie szybciej niż rozkładanie. To jest po prostu tak, że jest sobota rano i to już jest, wszystko było, wszystko było wyczyszczone po prostu doszczętnie.
Jaka jest twoja ulubiona czynność podczas sprzątania?
Ulubiona czynność podczas sprzątania? Ja najbardziej lubię, szczerze mówiąc, rozkręcać płoty. <laughs> Nie, nie mam konkretnego powodu, żeby to yy, lubić, ale tak mi to sprawiało przyjemność, jak po prostu...
Rozkręcać płoty.
Yy... O, mogę powiedzieć tak, bardzo yy, byliśmy zorganizowani, jak ostatni raz to robiliśmy, gdzie po prostu jedna osoba yy, rozkręcała te śruby, a następna osoba zbierała i kolejne osoby po prostu zbierały płoty, betoniki. Szło po prostu bardzo szybko, nieporównywalnie szybciej do rozkładania.
Jaka była twoja decyzja przed kolejnymi igrami w dwa tysiące siedemnastym roku, że stwierdziłeś, muszę to powtórzyć?
Za bardzo mi się podobało w dwa tysiące szesnastym roku. Tutaj nie ma nic do dodania po prostu. I jak czułem, że spotkam te same osoby i na dodatek nowe, które będą, byłem pewny, że nie gorsze w żaden sposób niż te, które opuszczają igry. Nie miałem w ogóle żadnej, żadnej okazji do zastanowienia się, tylko po prostu zadecydowałem. Idę na następne igry i to już było przed rekrutacją. Ja tylko szukałem po wydziałach rekrutacji, żeby się zapisać.
W dwa tysiące osiemnastym roku po raz pierwszy zostałeś kimś więcej niż asystent, zostałeś koordynatorem do spraw imprez współtowarzyszących. Dlaczego stwierdziłeś, żeby pełnić taką rolę?
Szczerze mówiąc, to tak nie do końca wyszło ode mnie. Ja miałem takie założenie, że będę asystentem. Jeśli chodzi o to, że noszę tym razem pomarańczową koszulkę, to wyszło przede wszystkim z inicjatywy Damiana Grabowskiego, który był w tym roku wyjątkowo organizatorem do spraw imprez towarzyszących. Poprosił mnie o to, żebym mu pomógł. Znał mnie już dłużej, również był ze mną asystentem wielokrotnie. Mm, wiedział, że nadam się na to stanowisko, nie był zawiedziony w żaden sposób. Mi też się bardzo podobało i chciałbym, e, że tak powiem, w przyszłym roku również się tą działką zająć.
Dobra, przejdźmy do obecnych igrów w dwa tysiące osiemnastym roku. Jakie jest dla Ciebie najlepsze wspomnienie związane z tymi igrami?
Mm, najlepsze wspomnienie to chyba to, e, Wspólna integracja asystentów w, w mrowisku. I tutaj to nie mówię o konkretnym dniu, tylko mówię ogólnie. W porównaniu do zeszłych lat, po prostu gdzie ludzie wraca, wracali wycieńczeni i ta integracja była znikoma, znikoma po prostu po powrotach. To tutaj po pierwsze w tym roku mieszkało naprawdę wyjątkowo dużo osób w mrowisku, a oprócz tego to nie było czegoś takiego, że ludzie szli do spania od razu, tylko szli się bawić <laughs> wspólnie. To naprawdę coś cudownego.